Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest pierwszy odcinek z mojej kolejnej serii Zagrajmy w... No i tym razem witam was w grze Prince of Persia 2 Trony. Jest to, moi drodzy, trzecia część, ostatnia już oryginalnej trylogii z księciem Persji w roli głównej. No i moi drodzy, ta część jest bezpośrednią kontynuacją Duszy Wojownika, którą wczoraj skończyliśmy sobie na kanale. I ta część, moi kochani, opowie nam o tym, jak księciuniu wrócił sobie do domu, do Babilonii, po całych swoich przygodach. I jeszcze zaznaczę na starcie, że gra wyszła w 2005 roku, została stworzona przez Ubisoft Montreal, wydana przez Ubisoft, tam jakaś deska się zbagowała <laughs> w menu. Generalnie tak. O kurde, co jest? Proszę mi to wyłączyć. Generalnie, moi drodzy, chcę jeszcze tylko na szybko wspomnieć, że zakończenie, które mieliśmy w Duszy Wojownika, jest niekanoniczne, to jest istotne. Kanoniczne zakończenie jest takie, że księciuniu wraca razem z Kajliną. Dobra, zacznij nową grę. Czemu jest takie menu białe? Zacznijmy na normalnym, lecimy. Oczywiście jest spolszczenie i tak dalej. Dobra, zaczynamy. Niech się tylko wczyta oczywiście elegancko, dobra.
Wszyscy popełniamy błędy, i te małe, i te wielkie. Ale jego błąd, zrodzony z niewinności, karmiony pychą, był największy i najgorszy z nich wszystkich.
Wszystko, co twoje, i mnie przynależy.
Nie możesz zmienić swojego losu.
Niektórzy wierzą, że gdy książę popłynął na wyspę czasu, aby umknąć śmierci, wrócił zeń sam. Amulet śmierci zniszczony, Dahaka pokonany, cesarzowa nie żyje. Książę w końcu był wolny, ale zdarzyło się coś zupełnie innego. Prawda jest taka, że książę postanowił wybawić mnie od mego przeznaczenia. Wyzwolił mnie, ale i skazał nas wszystkich na śmierć. Książę, ze wszystkich wyborów to ten wygląda najlepiej, ale coś się zmieniło.
Nie martw się, Kajlino. Nic złego ci nie grozi w Babilonie. Przyrzekam. Patrz, już prawie w domu. Nie!
Kajlina! Kajlina!
Gdy nasz statek leżał na dnie zatoki, książę zobaczył, że przybył do zupełnie innego miasta niż to, które pozostawił. Nabrzeże zawsze pełne ludzi teraz świeciły pustkami. Krew znaczyła namioty i bruk, a księcia witały tylko wyłamane odrzwia. Mieszczanie, handlarze, żebracy, rybacy, wszyscy gdzieś zniknęli. Inni zajęli ich miejsce.
Puśćcie ją!
Okej, no i moi drodzy, zaczynamy, ale jak widzicie, sam początek no nie jest zbytnio no, kolorowy, no wszystko tak naprawdę się źle potoczyło. Mieliśmy sobie spokojnie wrócić do domu, no a okazuje się, że tutaj jest jedna wielka rozpierducha. Okej.
Księciu udało się przedostać przez zniszczone dzielnice, ale wizje z przeszłości nie opuszczały go ani na chwilę. Mała tawerna w dokach, gdzie spędził wiele długich nocy, była teraz stertą gruzu. Dumna flota Babilonu, którą często pozdrawiał, leżała w drzazgach na dnie Eufratu.
Nie wiem, dlaczego gra uznaje, że gram na padzie, ale to już nie wiem, to jest jakiś taki już standardowy glitch, <laughs> nie wiem czemu. Ogólnie mam nadzieję, że gameplayowo w Dwa Trony będzie mi się grało najlepiej, ale jeszcze zobaczymy. Dobra. Bo w Duszę Wojownika mimo wszystko aż tak dobrze jak kiedyś się nie grało, no. Ale w Dwa Trony mam nadzieję, że będzie lepiej, dobra. I moi drodzy, też dodam od siebie, że Dwa Trony jest jedyną częścią całej trylogii z księciem, całą trylogię księcia Persji, znaczy, kurde, nie mogę się wysłowić. Dwa Trony to jedyna część całej trylogii, której nigdy nie przeszedłem. Także tu będzie to...
Ślady walk. Ale gdzie jest straż? Gdzie oni się podzieli?
W ogóle chyba Jarosław Boberek podkłada głos pod księcia, o ile się nie mylę. I moi drodzy, to co jeszcze chcę powiedzieć, to co prawda ja kiedyś grałem w tą grę, ale jeszcze w podstawówce nawet, ale pamiętam, że właśnie to jest jedyna część, której ja nie przeszedłem z całej trylogii. No więc będzie to let's play na ślepo, ale może i lepiej. O kurde, czekajcie, bo to nie tak, moment. Dobra, w ten sposób. Ale już czuję, że jakoś gameplayowo jest chyba przyjemniej niż w poprzednich częściach, tylko nie wiem, czy mam zaledwie 60 klatek, ale no... No dobra. Jeszcze, ojej, to... Kurde, co się z tą kamerą dzieje? Nie wiem. To musi być... Nie, to jest po prostu Prince of Persia ma jedną zasadniczą wadę, kamera. Po prostu w każdej części działa, widzę źle. Ale dobra. Okej. No i dobra, tu mamy oczywiście fontanny, przy których zapisujemy nasz postęp. To znamy oczywiście. Dobra.
Następnym razem. Dobrze, to świetne miejsce, żeby zacząć opowieść następnym razem.
Okej, to jest teraz ciekawe, że Kaileena będzie narratorem całej opowieści, a nie książę. To jest też interesujące. Dobra, co to jest, gdy ikona naciśnij Q, aby uruchomić kamerę zewnętrzną, okej. Dobra, tak, prawą gałką analogową naciśnij Q. Ja pierdzielę, ja widzę, że gra naprawdę ogarnia, na czym gram. <laughs> Raz pokazuje, jak na klawiaturze coś robić, raz jak na padzie. Kurde, dobra. To ruszajmy dalej, moi drodzy. Mam pierwszego strażnika.
Dlaczego zawsze, kiedy przytrafia się jakaś katastrofa, nie mam przy sobie odpowiedniego ostrza? Cóż, lepsze to niż nic.
A tu księciu nieprawda. O, i tu jest właśnie zupełnie nowa mechanika skradanie. Tak jak mówię, ja w tą grę trochę grałem, ale... O właśnie, naciśnij E. Dobra. I teraz cyk. I cyk. I możemy tak przeciwników załatwiać po cichu. Jest to genialne, bo w poprzednich częściach tego nie było. A tutaj jest to super, naprawdę. Tylko teraz tak. Czy ja mogę bezpośrednio spaść na wroga? Nie wydaje mi się. To raczej nie jest Splinter Cell, <laughs> za którego też swoją drogą odpowiada Ubisoft Montreal, czyli to samo studio, które stworzyło Księcia. Okej, teraz E klikamy. Dobra. Wow! O kurde, co się stało? Dobra, jakiś dziwny glitch z obrazem, wybaczcie za to. Matka, jak ta myszka chodzi? Moment, ja muszę to ogarnąć.
Powiedz mi, gdy będziesz chciał jeszcze posłuchać.
Opcje. Sterowanie klawiatura. Czy tutaj to będzie odwrócona? Kurde, teoretycznie nie mam odwróconej osi.
Jeśli potrzebujesz chwilę przerwy, proszę bardzo.
Tak, Kaileena też fajnie mówi, że jeśli potrzebujesz chwilę przerwy, to oczywiście sobie proszę bardzo, odpocznij sobie, wciśnij tą pauzę. Fajne to jest naprawdę. Fajnie, że twórcy wrócili do takiej narracji. Niestety w tej części nie uświadczymy takiego mroku jak w przypadku Duszy Wojownika, co mnie trochę boli, no ale spoko. Myślę, że w Dwa Trony i tak tam będzie się grało w miarę przyjemnie, mam nadzieję. Piasków widzę nie mam odblokowanych w tym momencie. O, uwaga, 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 bo on się odwróci zaraz, dobra? Podejdźmy do niego. Dobra, i pięknie.
No i zarąbiście, to mi się tak podoba. Oj, tu możemy sobie podnieść broń, dobra. Okej, będziemy mieli nową broń. I tutaj chyba się już nie przekradniemy z tego, co pamiętam. Tu będzie taki skrypt, że przeciwnicy nas tak czy siak zaatakują, albo... O, bez kitu, no. Dobra. Okej, pięknie. Dobra. O, uwaga, uwaga. Prawym klikiem blokujemy. Kurde, jak księciu też widzę ogarnię tak te bloki. Dobra. Okej, widzę, że mamy też pasek wytrzymałości tego miecza, którego aktualnie używamy. Okej, dobity. No i dobra, tyle. Weźmy sobie tą broń od niego. Dobra. I ten, moi drodzy, początek gry pamiętam doskonale, bo tutaj jakby... Wiecie co, w ogóle Dwa Trony to jest pierwsza część Prince of Persia, w którą ja zagrałem. Pamiętam, że moja mama była wtedy w Mediamarkcie i ona kupiła mi tą grę właśnie, tak mówi, a bo coś tam słyszałam, że fajna i w ogóle to masz, kupię ci, nie? Tak sobie myślę, dobra, fajnie, wiecie, to były czasy jeszcze... To były czasy, kiedy ja dostałem dopiero co komputer w ogóle. O, mamy Kajlinę. Dobra.
Kajlina! Nie! Nie ma jak dostać się do miasta. Będę musiał wspiąć się na wieżę oblężniczą i wejść górą.
Spoko, spoko, księciu. Dobra, i co ja mówiłem? Aha, że właśnie mama mi kupiła tą grę w Mediamarkcie i to były czasy, kiedy ja dopiero co dostałem komputer. To był rok 2010, pamiętam doskonale. I właśnie wtedy dostałem tą Prince of Persia. No i moi drodzy, ogólnie grało się spoko, tak? Ale powiem wam, że ja niestety wtedy... Oj, uwaga, uwaga. Ja niestety, moi drodzy, strasznie wtedy nie ogarniałem. No i problem był taki, że no nie potrafiłem w to najzwyczajniej w świecie grać. Niestety. No i moi drodzy, tak naprawdę wyszło na to, że... Tak naprawdę ja chyba oddałem komuś tą grę? Nie pamiętam już dokładnie. Oj, dekapitacja nie działa, szkoda. Z tego co pamiętam, właśnie komuś tą grę oddałem. I niestety, moi drodzy, do dzisiaj nie odzyskałem tej gry w tym pudełku, które miałem. Dobra, aha, i oni wszyscy padli, okej. Dobra, to lecimy dalej. No i niestety, moi drodzy, właśnie nie odzyskałem tej produkcji. Interfejs mi się chyba zbagował, mam wrażenie. Ten HUD, gdzie mamy te piaski, ale dobra.
Którzy przechodzili przez to miejsce, chcąc skrzywdzić moją rodzinę.
Okej. Może coś z tyłu będzie? Nie, niekoniecznie. Myślałem, że może jakiś sekrecik czy coś, ale chyba nie, dobra. Czekajcie, tak jak mówię, ten początek doskonale pamiętam, bo ja go wielokrotnie rozgrywałem. Dobra.
Na morzu spędziłem 4 tygodnie i każdego dnia marzyłem o powrocie do Babilonu. Ale nigdy w żadnej z moich wizji nie spodziewałem się takiego powrotu do domu. Wojna to jedyna odpowiedź. Ale wojna z kim i o co?
Bardzo mi się podoba ta narracja. Świetna jest. Jak właśnie księciu tak też opowiada. On się chyba nie odwraca. O kurde, no i się niestety dziad odwrócił, dobra. I tu mamy, jak widzicie, moi drodzy, nowego przeciwnika, więc bardzo zręczny, jest to łucznik. Dobra, dawaj go, księciuniu, lecisz z nim.
Nie wiem, on zginie kiedyś? Kurde, ile ty umierasz, gościu? Okej, chyba musimy spaść na dół. Dobra, i koleś padł, super. Tylko teraz wrogowie cię nie widzą, jeśli jesteś nad nimi, spoko. Szybko biegnij na ścianę, byś... Aha, dobra, dobra, rozumiem. No nie, zauważyli mnie. Oj kurde, no to tyle w temacie. <laughs> Tyle w temacie skradania. Podejdźmy do tamtego gościa szybko. Żeby on mnie tutaj nie dziabał. Dobra. I w ogóle też, moi drodzy, z tego co widziałem w recenzjach, Dwa Trony jest niestety najgorzej ocenianą częścią całej trylogii Księcia Persji, no ale zobaczymy. Mnie osobiście póki co gra się bardzo fajnie, no ale to wiadomo, początki. Na początku zawsze w każdego księcia grało mi się fajnie, a później marudziłem, czy to na archaiczne sterowanie, czy to na jeszcze inne rzeczy. Także no nie wiem, zobaczymy jeszcze jak to będzie. Niestety tej broni nie mogę podnieść, szkoda. Dobra, okej, wychodzimy przez to okno. Tak jak mówię, ten początek grałem wielokrotnie w swoim życiu, więc znam go niemalże na pamięć. Gorzej będzie później, ja tak nie wiem, do 1/3 gry może doszedłem mniej więcej, jak grałem kiedyś, ale mówię, no to jest jedyna część, której ja nigdy nie przeszedłem absolutnie. Więc też jestem właśnie jej ciekaw z tego względu.
Czy mam kontynuować od tego miejsca, kiedy wrócisz?
Dobra, nadpiszmy sobie na tym save'ie. Okej, ale mam wrażenie, że mam taki trochę...
Powinniście wiedzieć, że to nie miłość pchała go naprzód, a obowiązek. Był za mnie odpowiedzialny. Złożył przysięgę. Przysięgę, która została złamana i podeptana. Książę chciał to naprawić tak samo jak wszystkie błędy, które popełnił. Szlachetny cel na pewno, ale również egoistyczny, bo motywowała go chęć złagodzenia własnego bólu.
Kailina bardzo ciekawie robi za narratora, trzeba przyznać. Fajnie opowiada. Mam tylko nadzieję, że nie będę wam zagłuszać zbyt często tej jej narracji, bo jest naprawdę super.
W każdym razie znałem. Muszę śledzić Kajlinę, jeśli mam znaleźć tego, kto jest za to odpowiedzialny.
Oho, uwaga, uwaga. No i teraz tak się zastanawiam. Czekajcie. Czy ja dam radę się podkraść tego gościa? Bo mnie tu teoretycznie nie widzi, dobra. O, mogę tak zrobić, dobra. Pięknie! Dobra, tamten mnie nie widzi. Ale naprawdę bardzo mi się podoba to, że mamy skradanie w tej grze, to jest świetne. Dobra, i zarąbiście dostał w gardziel i tyle. Skradanie w dwa trony bardzo mi się zawsze podobało i właśnie bardzo żałowałem, że nigdy nie było tego w poprzednich częściach, bo był na to potencjał ogromny. Dobra, tylko teraz czekajcie, nie w ten sposób. Okej, tutaj. A muszę przyznać, że gameplayowo jest bardzo przyjemnie póki co, w sensie nie narzekam jakoś na jakieś durne sterowanie, tak jak w Piaskach Czasu czy coś takiego. Gra mi się naprawdę dobrze póki co. Dobra.
O, i to jest też ciekawe, patrzcie. Widzicie? Mamy tu zupełnie nową mechanikę, że możemy tak pomiędzy ściany sobie wskoczyć, jest to bardzo fajne też. Na pewno... O kurde, nie, nie, znowu jakieś... Czemu ten obraz się tak... Kurczę, co się dzieje z tym obrazem? Nie wiem. A zwróćcie uwagę, że mi się też czasami interfejs baguje w dosyć niezły sposób, w sensie... O kurde. Dobra, pięknie. Ja nie wiem, raz mi się rozjaśnia ekran, raz ściemnia, nie rozumiem tego do końca. Uwaga, uwaga. Tamten mnie jeszcze klepie. No zobaczcie, co się dzieje, kurde. Ajaj, sorry za to, ale... Ja pierdzielę. Dobra. Padł już czy jeszcze nie? Padł. Kurde, co się dzieje z tym... Ej no, kurde, irytuje mnie to już. Moment. Dobra, tutaj chyba tego nie ma. Przepraszam was za te wszystkie błędy, ale nie mam pojęcia, czym one są w ogóle spowodowane, że tak nagle cały ekran mi się robi biały. Jakiś dziwny to jest strasznie. Dobra, okej, skakujemy tutaj. I tu chyba właśnie, nie wiem, czy w tej części przypadkiem nie ma już skakania od ściany do ściany, tylko właśnie jest takie coś. Wydaje mi się, że to przez to, że właśnie to skakanie od ściany do ściany było bardzo irytujące w poprzednich częściach. Chociaż też nie pamiętam aż tak dobrze, możliwe, że to skakanie od ściany do ściany jest tutaj. Dobra. Nie, jak on miał... No nie, i zobaczcie, co się znowu dzieje. Co jest z tym obrazem, kurde? Ale te stare gry zawsze muszą mieć jakieś problemy. No, no bez kitu, no co się dzieje z tym obrazem? Nie mam pojęcia. Dobra, naparzamy na... O, piękny kombos! Dobra, bardzo ładnie poszło. Okej. To lecimy dalej, moi drodzy. Tam chyba nic nie ma. Dobra. Jestem ciekaw, czy dwa trony mają też... Okej. Taki widok mamy. Jestem ciekaw, czy dwa trony mają też różne zakończenia. Dobra, zobaczmy. Okej, ciep. I ciep, świetnie. Dobra, tamten mnie nie usłyszał na szczęście. Dobra, tego też możemy ciapnąć. Nie, no to kurczę, to jest naprawdę świetne, to uwielbiam w tej grze. Dobra, wyjmiemy sobie ten mieczyk, bo troszeczkę już miałem go zużytego, zdezelowany już był ten mieczyk. I teraz tak się zastanawiam, gdzie tu się udać, kurczę, dalej, moment. Ale kamera, powiem wam, zupełnie inaczej operuje niż w Duszy Wojownika. Ale w sumie wydaje mi się, że operuje chyba lepiej. Bo jakby jest trochę bliżej księcia, dzięki czemu ona też nie wariuje tak, jak wariowała w częściach poprzednich. Dobra. Okej. No i teraz co, lecimy tutaj. Bez kitu, wydaje mi się, że gameplayowo chyba... O kurde. Nie widział mnie. <laughs> Nie wiem jakim cudem, ale spoko. Dobra. Coś mi się wydaje, że gameplayowo ta część będzie najprzyjemniejsza. No ale jeszcze zobaczymy. Na razie mówię, gra mi się bardzo fajnie. Najfajniej chyba z całej trylogii. Dobra, lecimy dalej. Nie, naprawdę, ten początek to pamiętam doskonale, nie? No znam go na pamięć dosłownie. Oj, shit. A, ja nie mogę czasu cofnąć. O kurde, no to dorobiłem teraz. <laughs> Ekran śmierci w pierwszym odcinku. To jest u mnie standard oczywiście. Dobra, spróbujemy ponownie. Lecimy. Ja pitole, ja to zawsze coś odwalę, nie? <laughs> Za każdym razem. Dobra. To lecimy. Na całe szczęście checkpointy są też bardzo fajnie już porozmieszczane. Dobra, no i teraz, o kurde, co ja mam tutaj? Ha. To jest dobre pytanie, co ja mam tutaj teraz zrobić w takim razie, skoro...
O, a może ja w ogóle nie miałem iść tamtędy, tylko na przykład wbiec tutaj? O kurde. Chyba że poczekajcie, może po tej ścianie w takim razie. O, dokładnie, dobra. I tu mamy ten widok taktyczny. Uwaga, uwaga, żeby mnie nie zobaczył. Dobra, możemy zeskoczyć na niego. Pięknie. Dobra. I postaram, moi drodzy, się w tej grze jak najwięcej skradać, bo jak widzicie, to naprawdę fajnie działa. Jest to mega. I ogromna szkoda, że nie było tego właśnie w częściach poprzednich. No ale dobra, mamy to. Okej. I teraz co, pobiegnijmy sobie tutaj zapewne. Dobra. I chyba tutaj dokładnie. No mówię, ten wstęp, no znam na pamięć dosłownie. Bardzo dużo się w niego kiedyś zagrywałem. Jakby wiecie, a nie jest skakanie od ściany, dobra. Źle wymierzyłeś, no co ty nie powiesz. Dobra, no ale zobaczcie, jak to kurczę tutaj działa, no ja pierdzielę. Dobra, oho. Dobra, nie o to chodziło, sorry. <laughs> Przegiąłem z tym skakaniem od ściany do ściany, musimy iść tutaj, dobra. Okej. No i co, chyba tędy w tym momencie. Dobra, mówię, na razie
Nie Asza, która stała przed swoim straganem, sprzedając owoce i kwiaty. Albo dzieci, sprawiające kłopoty jak zawsze. Nie ma ich. Ich wszystkich nie ma.
No to jest bardzo zastanawiające, gdzie ci wszyscy ludzie nagle zniknęli. Przyszła jakaś armia, mamy jakąś wojnę, nie wiadomo o co tak naprawdę. Dobra, zeskakujemy. I zrobiłem w sumie trochę źle, bo tam miałem dostępny o kurde. Miałem tam dostępny widok taktyczny i mogłem go w sumie użyć. Ale ja, że głupi jestem, to nie użyłem i tyle. <laughs> Dobra. Czy ty, gościu, padłeś już na glebę? Ostatecznie padłeś. Ja sobie ten mieczyk lepiej wymienię. Co prawda nie zużyłem go za dużo, ale skoro mamy dostępny nowy, to jak najbardziej sobie go użyjmy. Dobra, no okej, to ten fragment też doskonale pamiętam. Ja mówię, jakby te pierwsze fragmenty dwóch tronów bardzo mi się wryły w pamięć. Z tego względu, że właśnie bardzo dużo czasu poświęciłem na rozgrywanie tego wstępu i dalej nie grałem, bo wiecie, jak ja dostałem komputer, to była taka pierwsza faza w moim życiu, kiedy ja mogłem sobie dowolnie grać we wszystko, co chciałem na swoim własnym sprzęcie, nie? I powiem wam szczerze, że nie miałem wcześniej czegoś takiego właśnie, kurczę. I zawsze właśnie... Dobra, no to też pamiętam. No i to był właśnie pierwszy raz, kiedy tak mogłem sobie zagrać. No i to było dla mnie takie, ja pierdzielę, bo zazwyczaj to wiecie, chodziło się... Zazwyczaj chodziło się po prostu do wujka grać na PS2, nie? Albo coś takiego. A właśnie teraz, no...
Nic nie wygląda tak jak poprzednio. Przedmioty niegdyś znajome i dające spokój, teraz przepełniają mnie niepewnością i przerażeniem. Co tu się stało?
Dobra. Narracja jest naprawdę super. Okej, ten sobie poszedł, także dziabnijmy tego. Dobra, bardzo ładnie.
Okej, nie wiem, czy oni mnie przypadkiem nie zauważą. Aj, no niestety zauważył mnie, kurde. Dobra. W takim razie czekajcie, spróbujemy sobie podejść. Dziabnął swojego kolesia! Spoko, o kurde, o uwaga, uwaga. Że mnie tutaj zaraz nie dziabnął. Dobra. Okej, uważaj, bo on będzie z łuku do mnie pruć. A dobra, ten kurde, czemu ta dekapitacja nie działa? Nie rozumiem, ona jest jakaś zgliczowana, czy co? Może jej w ogóle nie było w tej części? Może uznali, że dusza wojownika była zbyt brutalna? Nie pamiętam. Nie wiem. Chociaż ja osobiście jak grałem w podstawówce, to właśnie pamiętam, że chyba nie było tutaj dekapitacji głowy faktycznie. Znaczy dekapitacji głowy, no ogólnie dekapitacja to jest odcięcie głowy. Po co ja to dodaję, goddammit? Dobra. Gdzie teraz? A, to jest ta nowa mechanika zupełnie. Dobra, rozumiem. Zobaczcie, teraz będziemy mieli zupełnie coś nowego. O, możemy sobie wbijać sztylet, patrzcie. W ten sposób. I to jest też naprawdę super. No muszę przyznać, że usprawnili bardzo te dwa trony. O, biegnij po ścianie, ciśnij spację na okiennicę, aby skoczyć pod kątem. No jest tutaj o wiele więcej nowych takich mechanik. O, proszę bardzo, w ten sposób. I to jest też świetne. Dobra, i teraz tak. Nie, nie, tutaj to nie. Tu mamy guziczek, dobra. No okej, zakładam, że muszę przejść tamtędy. Dobra. I co właściwie dalej? Teraz tu pewnie wbijemy sobie sztylet. Kurde, księciuniu. Ja pierdzielę, <laughs> co on robi? Tu sobie wbijemy sztylet w ścianę, dobra. Okej, teraz pytanie, czy ja go mogę dziabnąć z tej perspektywy? Nie mogę, dobra. Okej, ale tak mogę i zarąbiście. A zwróćcie uwagę też, jak właśnie samo prowadzenie fabuły poszło do przodu, nie? Te samouczki i tak dalej, jak to wszystko o wiele lepiej się tutaj prezentuje niż w częściach poprzednich. Bardzo mi się to podoba. Czekajcie, to musimy... Okej. Ale to chyba nie w ten sposób. Możliwe, że na tą kolumnę muszę wejść i musimy się odbić. O tak, dobra, dokładnie. Dobra, no to ruszajmy dalej, moi drodzy. O! Oho. Czemu ja mam 50 FPS-ów w grze sprzed 15 lat? Co jest do cholery? Dlaczego ja... Ej, moi drodzy, mam 50 FPS-ów, autentycznie. Co się stało? Okej, super. Ej, come on, no co jest? Ej, co się dzieje? Mam 50 klatek w grze sprzed 17 lat. Super, naprawdę świetnie. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ej, zacina mi się... Ja pierdzielę, jakim cudem to się zacina. Dobra, już chyba ogarnęło się. Ale co to do cholery jasnej było? Wiecie co, chyba muszę trochę w ustawieniach pogrzebać, bo coś jest ewidentnie nie tak, że ja w grze z 2005 roku mam, kurde, no, niecałe 60 klatek momentami. Okej, to może zaalarmować wrogów, dobra. A okej, nie ogarnął za wiele.
No, serio mnie widziałeś, chłopie? Dobra. Okej, może odejdźmy kawałek od tej ściany, bo nie przeskoczę go w ten sposób teraz, dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, zaatakujemy go tym mieczem może. Dobra, no i pięknie chyba padł. Okej, możemy ich dobijać. Dobra, weźmy sobie te ostrze i teraz... Nie no, bez kitu, ja muszę coś w ustawieniach pogrzebać, jak mi tak FPS-y spadają w tak starej grze, to jest coś nie tak ewidentnie. Czekajcie. Co ja muszę tu teraz... Huh. No jakbym musiał wejść tamtędy, ale... Kurde, ta kamera, no goddammit. Moment. Bo tędy nie przejdę, tak? No to jakby zupełnie nic nie zrobię, nie zdziałam tutaj, ja tu, nie wiem. Może ja muszę przeskoczyć tu? No bo tu w ogóle się dostać nie, no też nie. O kurde, tego to już nie pamiętam, powiem wam. Chyba że tutaj? Tak, tutaj, dobra. Okej. Rozumiem. Dobra, i w ten sposób, okej. Dobra, i tam mamy gościa, raczej nie powinien nas zauważyć, wydaje mi się. Chyba że księciu nie będzie jakieś maniany odwalać. Wow! Dobra, to jest świetne, kurde, no zobaczcie jak... Nie no, narracja jest mega. Znaczy narracja, w sensie same te scenki i tak dalej, dobra.
Powinienem teraz odpoczywać po tym, jak mnie nie było. Albo siedzieć z moim ojcem. Zamiast tego jestem zmuszony do tego, żeby biegać i się chować, przekradając się tak jak zwykły złodziej, na którego poluje moje własne miasto.
No to jest smutne, trzeba przyznać. Oho! Jak my to mamy teraz ich zrobić? To jest pytanie. O kurde, księciuniu nie tak. Dobra. Okej, teraz tutaj. No i dobra, no to gościa zeskoczymy z góry, to rozumiem. Ale co z tym drugim? Bo gdzieś tu jeszcze drugi był, ale on sobie poszedł gdzieś dalej, dobra. Także możemy go... Moment. Dobra, teraz możemy zeskoczyć. Ej, no bez kitu, ja mam ledwo 60 klatek, co się do cholery dzieje? Dobra, rozumiem, musimy wejść nad niego. Ale nie, no, ej, zupełnie nie czaję, o co chodzi, nie? No kurde, no niemożliwe, żeby w takiej grze mi tak spadały FPS, no come on. W sensie, wiecie, ja bym na to nie narzekał, gdybym no nie nagrywał let's playa, no ale że nagrywam let's play, no to trochę mnie to irytuje, bo spada wam płynność materiału. Kurde, nie wiem, o co chodzi. Może ja V-synka powinienem włączyć? Dobra, mamy to.
Pięknie, kurczę, jak mi się to podoba. Dobra. Okej. I można powiedzieć, że w tej produkcji mamy do czynienia z takim trochę półmrokiem, że wiecie, z jednej strony no niby jest trochę mrocznie, tak, bo jest ta walka o wiele bardziej brutalna niż w Piaskach Czasu, ale z drugiej strony nie mamy aż takiego mroku jak... O, Kailino. Nie mamy aż takiego mroku jak w przypadku Duszy Wojownika właśnie. Zaś zamknęli nam drzwi przed ryjcem, no. Biegnij wzdłuż. Dobra, to rozumiem. Okej, tu mamy zapisik, także moi drodzy, idealnie. Zapiszemy sobie gierkę w tym miejscu i będziemy kontynuować jutro. Także sejwik!
Czy mam kontynuować historię od tego miejsca, jeśli nie miałbyś czasu?
Tak. Mogłabyś kontynuować historię od tego miejsca, byłoby Kailina świetnie. Dobra, o, tu już pułapki się zaczynają.
Robię tak, czego nie
Ale dobra, moi kochani, słuchajcie, tu się już pożegnamy. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Prince of Persia 2 Trony. Na razie.